Elusiu, pozwól, że ci przedstawię twoich dwóch nieznajomych wujów. Oni to właśnie finansują twoje małżeństwo z panem Pawłem. Panowie Ropner i Stolz, moja córka. Narzeczony mojej córki znany malarz pan Paweł Bezdeka.
Przede wszystkim nie jestem już narzeczonym, a powtórę, nigdy przy przedstawianiu nie mówi się imienia i fachu. Tym bardziej, że zmieniłem fach. Pani wybaczy, pani Mario, otwierają mi się nieznane perspektywy. Będę czymś w rodzaju ministra w Hyrkanii, nasycenia hyrkanicznych pożądań. Objaśnienie tylu rzeczy naraz zbyt dużo czasu by mi zabrało. Sam ledwie to pojmuję.
Widzę to, jest pan chyba pijany, panie Pawle. Elu, co to znaczy?
Mamo, na nic wszystko. On nie jest pijany, ani nie zwariował. To jest najoczywistsza, zimna, okrutna prawda. Król Hyrkanii biego, bierze go ze sobą. On przestał być artystą.
Tak, pani. I załatwimy rzecz tę zgodnie. Nie lubię awantur w większym stylu, gdy nie jestem na moim terytorium. Wypłacę pani dowolne odszkodowanie.
Tu nie chodzi o pieniądze, tylko o serce mojej córki.
Niech pani nie będzie banalna, proszę pani. A poza tym nie jestem żadnym panem, tylko królem.
Czytałam o pańskiej Hyrkanii w gazetach, a piszą o tym teatralni krytycy, bo żaden porządny polityk słyszeć o tym nawet nie chce. To jest zwykła teatralna bujda, ta pańska Hyrkania. Banda szaleńców i pijaków, zdeprawowanych i zdegenerowanych. Uwzięła się udawać państwo w dawnym stylu. Wstydź się pan, Hyrkania. Po prostu bezobrazje à la Marie Rousset.
Oszalała baba. Proszę milczeć. Bezdeka się zgodził i nie dam go na pastwę jakichś zaskorupiałych babonów. Pawle, idziemy.
Mamo, ja tego nie przeżyję.
Ja chcę ujechać także.
Co? I ty przeciw mnie? Nie wstydzisz się nowo poznanych wujów? Jak będziesz się tak zachowywać, nie dostaniemy ani centa. Elu, opamiętaj się!
Ja nie chcę żyć. Ja nie mogę. Ja tylko nie mam odwagi umrzeć. Hyrkanie. Najjadowitsza z kulturalnych bestii. Koronowany chamie. Zabij mnie. Chcę ból i śmierć. Zbyt wiele już dziś wycierpiałam.
Elu, jak ty się wyrażasz? Kto cię nauczył tych okropnych słów?
Sama nie wiem. Ja pozuję. Ja wiem. Ale cierpię. Tak strasznie. Błagam cię, zabij mnie.
Chcesz? Nic mnie to nie kosztuje. W Hyrkanii wszystko jest możliwe. Absolut życia. Czy to rozumiecie? Nędzni pomywacze dawno wychłeptanych talerzy?
Poczekajcie. Może da się jeszcze wszystko załatwić polubownie. Nie cierpię scen i skandali. Ela wróci spokojnie do matki, a ja wyjdę przynajmniej z czystym sumieniem.
Nie, nie, nie! Ja chcę umrzeć.
Chcesz zatruć ostatnie dni mojej starości? A nasze mieszkanko? A nasze ładne wieczory we troje? A potem w otoczeniu dzieci, twoich i pana Pawła, a moich ukochanych wnucząt.
Mamo, nie męcz mnie. Gorzej, zatruję ci życie, pozostając z tobą, niż ginąc w tej chwili właśnie z ręki króla.
Czyż nie wszystko jedno, kto cię zabije? Śmierć jest jedna, a moja starość zatruta będzie do końca.
Nie, ja muszę umrzeć zaraz. Każda minuta życia jest nieznośną męczarnią.
Czy pani mówi to poważnie, panno Elu?
Tak. Nigdy nie byłam tak poważna.
A więc dobrze.
Ach!
Zaczynam teraz dopiero rozumieć, czym jest hyrkaniczność pożądań. Wiem już, czym jest absolutyzm życiowy.
Popełniłem dużo okropności, ale ta pragmatyczna zbrodnia wzrusza mnie do głębi. Błogosławię cię, biedna matko, i ciebie, duchu dzieweczki czystej i wzniosłej ponad wszelką życiową miarę. No, sir, ona też była absolutystką życiową. To musisz przyznać.
Mnie też wzruszyła ta śmierć. Poznałem nowe piękno. Nie wiedziałem, że poza Hyrkanią może być coś tak nieoczekiwanego.
No, panowie, ja jestem człowiek wyrozumiały, ale waszego towarzystwa dłużej nie zniosę. Rozumiecie? Byłem papieżem. Całujcie mnie szybko w pantofel i wynoście się, pókiście cali. Nie cierpię powszedniości myśli pod maską fałszywej dobroci.
Pawle, idź zaraz z tym fagasem i szykujcie się do drogi. Za godzinę odchodzi Hyrkania Express. Jestem tu incognito i nie mam specjalnego pociągu.
Hyrkanie, nie poznajesz mnie? Jestem twoją matką.
Poznałem cię od razu, mamusiu, ale jesteś jedynym ukrytym wstydem mojego życia. Do mojej matki wolałbym nie stosować hyrkanicznego światopoglądu. Moja matka, matka króla, zwykła ladacznica, ohydne.
A więc i ty nawet masz ukryte świętości na dnie twego pragmatyczno-zbrodniczego serca? Nie spodziewałem się tego.
Ojcze święty, proszę nie wtrącać się w nie swoje sprawy. Mamusiu, radzę ci, idź stąd i więcej nie wchodź mi już w drogę. Wiesz, że po ojcu wziąłem temperament krewki i gwałtowny.
A gdybym była kapłanką miłości w twoim państwie? Dawniej księżniczki syryjskie umyślnie oddawały dziewictwo nieznajomym za parę sztuk miedzi.
To było dawniej i dlatego było to piękne. Tyś nie zaczęła od tego. Ty byłaś utrzymanką naszych zidiociałych arystokratów i opasłych semickich bankierów. Nawet nie wiem, czyim jestem synem. Ja, król, ohydna historia.
Co cię to obchodzi? Tym większa twoja zasługa, że z nicości wydźwignąłeś się aż na wysokość tronu. Błazeńskiego, ale zawsze tronu.
Wolałbym jednak lepiej znać moją genealogię i nie gubić się w domysłach.
Jesteś śmieszny. Cóż cię obchodzi to, czy jesteś Arią, czy Semitą, czy Mongołem. Moim kochankiem był też ambasador niebieskiego państwa, książę Tseng. W dzisiejszych czasach...
Milczeć! Nie doprowadzaj mnie do wściekłości.
Zwyczajny, pragmatyczny snobizm. Więc nawet w Hyrkanii są nieistotne problemy. Nie, Napoleon miał rację. Recherche de paternité interdite.
<laughs> Hyrkan i problem matki. To już jest zbyt śmieszne.
Idę, bo nie chcę nowego skandalu. Gdybym nie był incognito, inaczej by się to skończyło.
Hyrkanie, Hyrkanie, mój synu!
A to dopiero bigos. I cóż ty na to, moja córko?
Wiedziałam, że nie obejdzie się bez dysonansów.
Cóż to znowu?
A!
Jakaś piekielna niespodzianka. Pobyt w niebie uczynił zbyt czułymi moje stalowe niegdyś nerwy. Odwykłem od strzałów.
Cicho! Z Pawłem wszystko jest możliwe. Czekajmy. Chwila jest naprawdę dziwna. Czuję niezwykłe, nieeuklidesowe napięcie całej przestrzeni. Świat cały skurczył się do rozmiarów pomarańczy.
Cicho. Idą.
Zabiłem go! Pomściłem śmierć biednej Elli!
Kogo? Hyrkana?
Tak. A wiecie, co mnie zdegustowało do niego najbardziej? Oto ta scena z matką. Nie pamiętam mojej matki, ale czuję, że tak bym z nią nie postąpił. Jak absolutyzm życiowy. To absolutyzm życiowy. Sam mnie bestia sprowokował.
No dobrze. To jest bardzo piękne z twojej strony, mój synu. Ale co będzie dalej?
Zaraz. Przede wszystkim proszę cię na pamięć twego syna, a mego przyjaciela. Uważaj mnie za twego drugiego syna. Tamten był niegodny ciebie. Matrona ladacznica. Czyż może być lepsza matka dla mnie?
Dziękuję ci, Pawle, mój synu, mój prawdziwy, drogi syneczku.
Dosyć. Idziemy.
Ale dokąd? Co zrobimy bez tej kanali Hyrkana? Gorzej, co zrobimy bez Hyrkanii? Teraz, gdy nasze hyrkaniczne pożądania doszły już do szczytu, rozwydrzyły się, że tak powiem, do maksimum?
Ech, widzę, że cały dowcip wywietrzał z głowy waszej świętobliwości. Któż jest godniejszym królem Hyrkanii jak nie ja? Któż jest większym absolutystą życiowym ode mnie? Dajcie mi cały świat, a zduszę go w miłosnym uścisku. Teraz stworzymy dopiero coś piekielnego. Czuję siłę stu Hyrkanów w sobie. Ja, Paweł Hyrkan piąty. Ja nie będę błaznem jak tamten. Precz z łachami! Ja wam stworzę naprawdę rozkoszny kącik w nieskończoności świata. Sztuka, filozofia, miłość, nauka, społeczeństwo. Jedna wielka kasza. I my, jak wieloryby tryskające rozkoszą, a nie jak podłe robaki. Będziemy pławić się w tym wszystkim po uszy. Świat nie jest zgniłym serem. Istnieje, nie jest piękne zawsze, o ile się pojmie naprawdę jedyność wszystkiego we wszechświecie. Precz ze względnością prawd! Tego fistka ukatrupię pierwszego. Będziemy gnać z rozpalonym wichrze w, samym, w samych bebechach absolutnej nicości. Zapłoniemy jeszcze jak nowe gwiazdy w pustce bez dna. Niech żyje skończoność i ograniczoność. Bóg nie jest tragiczny, on się nie staje, on jest. Tylko my jesteśmy tragiczni, my ograniczone istnienia. Mówię, to ja, dobry katolik, i myślę, że nie obrażam tym uczuć waszej świętobliwości. Stworzymy razem czysty nonsens w życiu, a nie w sztuce. Hm? Możliwe, że odpowiednio definiując dadaizm, och, nie! To jest ohyda! Wszystko to są różne nazwy na jedną wielką, obrzydliwą słabość. Zupełnie na nowo! Wszystko na nowo! Zmęczyłem się. Biedna Ella, czemu ona nie dożyła tej chwili?
Mówiłam, że z Pawełkiem wszystkiego można się spodziewać.
Ale mnie nie opuścisz dla niego, moja córko.
Nigdy. Paweł jest dla mnie zbyt intensywny, zbyt młody.
Boję się tylko, czy pozytywne rezultaty odpowiadać będą tym obietnicom. Boję się humbugu.
Ja także. Trochę. Ale zawsze spróbować warto.
A ty, Ojcze Święty, jedziesz z nami? Czy w niebie dadzą ci przedłużenie urlopu?
Powiem ci prawdę. Oni w niebie uważają, że w ogóle powinienem siedzieć w piekle. Tylko rozumiesz, jako papieża nie wypada im mnie tego, wiesz. Dlatego dają mi urlop na jaką bądź planetę bez żadnych trudności.
To świetnie. Bez ciebie, piekielny starcze, nie mógłbym już wytrzymać. Wziąłeś mnie szczerością twoich przemian wewnętrznych. Tylko biedna Ella, gdyby tak można ją wskrzesić. Cóż bym dał za to w tej chwili? To on mnie zasu- zasugestionował, ten przeklęty Hyrkan.
Ja żyję! Ja tylko byłam ogłuszona. Jadę z tobą. Będę królową. Królową Hyrkanii.
Co za szczęście, co za bezdenne szczęście, moja najukochańsza, przebacz mi, bez ciebie Hyrkania nawet byłaby dla mnie ohydnym snem tylko.
Poczciwy pan Paweł. Ja wiedziałam, że pan nie opuści biednej Eli.
Przybrana matką i teściową, biorę was obie do Hyrkanii. Umiem ocenić rady starszych kobiet, które wiele przeżyły. Nawet wujów, tych dwóch starych kretynów, weźmiemy też ze sobą. Idźmy bądź co bądź, ten Hyrkan otworzył nam nową drogę. Niech pamięć jego będzie dla nas święta.
Co za wspaniałomyślność, co za wspaniałomyślność. Jest to jeden z piękniejszych dni mego zagrobowego życia. Jednak Bóg jest tajemnicą niedocieczoną. Chodź, moja córko.
Matrony, naprzód! Za dziesięć minut odchodzi Hyrkania Express. Musimy się śpieszyć. No i niech tam ziemia będzie mu lekka. Ja teraz jestem królem Hyrkanii i choćbym na głowie miał stanąć i, przywró- i przewrócić sobie i innym kiszki, spełnię swoją misję na tej planecie. Rozumiesz?
Nawet najgorsza społeczna blaga tego łotra ma w sobie dziwny urok skończonego dzieła sztuki. Ciekawy jestem, czy zdołam stworzyć nowy centr artystyczny w tej piekielnej Hyrkanii.
W kwestiach sztuki jesteś potęgą wszechmocną, Ojcze Święty.